Gęsta, ciężka cisza. Puste oczodoły okien. Tylko trupie światło. Szare niebo. Żadnego ciepła. Pod stopami chrzęst, szkło, kości. Niewiadoma. Cegła. Marzenia. Wszystko starte w proch. Psy zjedzone.
Witamy w Lipinach. Tu spadł menel ze schodów. Natomiast dziś witamy w Hiroshimie. Tu literalnie spadła bomba atomowa. Bajt za Dasto, cofamy się w czasie, mamy poranek. Miałem tu w ogóle o wiele później przyjechać, ale tym razem zaufałem prognozie pogody dla Hiroshimy, gdzie pokazuje, że jest dosłownie chyba miliard milimetrów deszczu po południu, więc lecimy tutaj najpierw. O, widzicie? Tu. ósma czterdzieści siedem. Godzina trzynasta ma tu lać. No i by wtedy był ciul z imprezy, a tak to chociaż coś zobaczę w tej Hiroshimie, nie? No ale powiem wam, że to absolutnie inaczej wygląda, jak się tu stoi na żywo, te wyspy takie zalesione na tle morza. No <laughs> powiem wam, że to jest absurdalnie inny widok na ekranie niż na żywo. No a tutaj jest e, ferry terminal. No powiem wam, że nieźle wymyślili, bo z moim J R Passem, czyli normalnie odznaką Gaijina zaraz po Welcome Suice, tutaj teoretycznie mam wstęp za friko. No ale wchodzę, a tu muszę podatek zapłacić. Ja taki dzielny tax evader, muszę po prostu płacić podatki, no ale dobra, niech będzie, niech będzie. O takim statkiem będę, będziemy płynąć. Teraz boarding statku w Świnoujściu. Fiu, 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 fiu. Ogólnie tu wszyscy od razu usiedli, a ja stałem przy barierce jak taki typowy gaijin. I nie wiem, czy to jest jakieś safety measures czy coś, ale tak sobie pomyślałem, że jakby mnie gibnęło koło tej barierki, no to, hmm, to, to nie byłoby dajziobu za bardzo. Tak więc oficjalnie dodaję do listy dodatkowe gaijinowe zachowanie, opieranie się o barierkę przy Miyajima Ferry. Widzicie, nikt nie stoi przy barierkach. Dobra, po zaśpiewaniu dwustu szantów wylądowaliśmy na wyspie Miyajima i ja już widzę, coś wam zaraz powiem, ja już coś widzę. Ale to zaraz. Na razie zobaczcie. Bardzo ładny Lawson. Rusu. Dobra, już po zakupach. Niestety nie mieli plazmy. Plazma najwidoczniej jest takim premium już świętym Graalem, jeśli chodzi o nawodnienie w Japonii, ale nie poddajemy się, mamy Pocari Pot, czyli numer dwa Gaijin y, Nutrition Drink, ale dopiero co wyszedłem z tego Lawsona i pierwsze co dostrzegłem, to mojego top jeden villain tego vloga całego. Znów się spotykamy, co?
Dobrze, przynajmniej teraz jesz kamienie, a nie moją dupę dla odmiany. Tak więc uciekam od niego szybko, bo znowu będzie eating us, a no niestety może nie dzisiaj. Zapomniałem, że one też są na tej wyspie i... <laughs> Ale nie widzę nigdzie rice crackers. Co tam? Sprzedawców Shika Senbei też nigdzie nie widzę, więc jesteśmy bezpieczni. Na razie jesteśmy bezpieczni, ale nigdy nie wiesz, kiedy old Nihonjin will pull up with his rice cracker factory, więc uciekam stąd, póki mogę. Mi się to też podoba, że literalnie każdy taki automat w stylu tej całej, wiecie, wioski, wioski rzemieślniczej. No i dobrze, bo dużo cienia. Się biedny Gaijin nie musi pocić. Przynajmniej nie aż tak. Dobra, przechodzimy przez pierwszy Torii Gate, ale tu coś, tu coś wyje, ciszej. Ciszej. Cicho. Cicho, ja tu chodzę, cicho. Jakiś odrzutowiec. Am I cooked, chat? Znowu w Hiroshimie? Nie no, dajcie żyć. Proszę. Oj, oj, oj. Czyżbym dotarł? Mm. Słynna pocztówka. O cholera, tutaj już w ogóle final boss. Takich rogów na szczęście w Narze nie było, bo bym jeszcze skończył z jakimś wynicowaniem pewnej części ciała. Dobra, no bo mnie to, to jest fajne, to jest super. Tylko że patrzcie, bo to działa w ten sposób, że są przypływy i odpływy w tej zatoce. No i nie wiem, czy to widać, ale ja zamierzam iść tam, gdzie tamci gaijini, tam dalej. Tylko żebym zdążył, bo ta, wiecie, woda się podnosi trochę, a, a nie chcę, wiecie, przygaijinić totalnie, że ja tam będę chodził po prostu e, z kolanami pod wodą. O, czyli tu sobie można sprawdzić przypływ i odpływ. Jeśli mnie moja dziewczyna tak nie będzie wozić, ja jej nie chcę. Proste. Ta Itsukushima Jinja bardzo przystępna. Niemniej jednak, no, jak się było na przykład w Nikko albo właśnie w Kyoto, to to jest troszkę inny rodzaj świątyni. Taki bardziej otwarty, przystępny, bardziej widokowy. Więc myślę, że jak już tak wiecie, zwiedzacie Japonię i to jest któraś tam jinja z rzędu, no to raczej nie zrobi to na was jakiegoś wrażenia, ale czuć wakacyjny klimat. To mi się podoba. Leci Bad Bunny w tle, wiecie, o co chodzi. O, tam jakiś remont Jasnej Góry. No jak tu woda się podniesie, to to może być naprawdę zacny widok. No ale tutaj, moi drodzy, moi drodzy, gambary, gambary. Nie wziąłem kaloszy, ale to nic. Daijoubu kana. Nie no, tutaj widok jest przemocarny, nie? To kamera tego raczej nie odda, ale myślę, że dla samego widoku to jak najbardziej się tu warto przejechać. Ta brama Torii jest normalnie wpisana w UNESCO, więc to nie jest też byle jaki zabytek, tak? Top tier, co można w Japonii zobaczyć. Tylko że no niestety Hiroshima jest troszkę oddalona od reszty tych Osak i Tokiów i innych takich podob. Ojej, zapomniałem, że mam najbardziej przemakalne buty świata, więc Hiroshima to raczej taki wypad jednodniowy. Dla mnie na razie Hiroshima, no a tam są już gaijini, po prostu zdjęli se buty i chodzą. A ja bym se chciał tutaj zrobić fotę jakąś. Boże, jakie malutkie ślimaczki, nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że to nie te, co pożerają człowieka w całości. Fiu, fiu, fiu. Nice widok.
Ja żartowałem z tym wchodzeniem po, po kolana, ale tu ludzie normalnie się w to wbijają. Dobra, tu jeszcze macie widok. Jak widzicie, jeśli jeszcze raz usłyszę totalnie odklejonego bądź odklejoną japońskiego influencera, influencerkę, że tutaj, że tutaj się dosłownie roi, roi od turystów, tu się nie da przejść i po prostu wszyscy na siebie wskakują i się nie da chodzić i wszystkie miejsca w Japonii są oblegane i nikt nie chce widzieć gaijinów na oczy i tym podobne rzeczy, to wtedy im wyrywam tchawicę przez kurnię, bo naprawdę innego wytłumaczenia na to nie ma. No jak widzicie, no może jestem w złym miejscu o złej godzinie, ale no wydaje mi się, że to jest dobra godzina. No, jest ciepło, fajnie, rano, wcześnie. Jako pierwszy moment do odhaczenia jest idealny, no nie wiem, wydaje mi się, że dobra, jakbym się przetele-, przeteleportował w środek Kyoto teraz i nie wiem, miałbym jeszcze w kimono włazić i y, przeciskać się tam między ludźmi, to poczułbym dyskomfort i na pewno y, dyskomfort by też poczuli ludzie, co tam mieszkają. Natomiast no nie dajcie się propagandzie, po prostu musicie wiedzieć kiedy, co, gdzie, jak wjechać, kiedy podjechać, kiedy co zrobić, e, co chcecie zobaczyć, czy na pewno chcecie zobaczyć to, co reszta. Ja się świetnie bawię i jeszcze żaden ten śmierdzący gaijin oprócz mnie mi wyjazdu nie zniszczył i nie zniszczy, ani żadne akcje Japończyków związane z, nie wiem, jakimś podwyższaniem cen, nie wpuszczaniem obcokrajowców do lokali, w ogóle nie psują tego wyjazdu i widziałem na razie tylko jeden sklep, który nie wpuszcza, który nie wpuszcza obcokrajowców do lokalu. Nie wiem, czy tam były jakieś gry planszowe, czy takie gry po prostu interaktywne, ale no wiecie, no tam jednak jak chcesz zagrać, to musisz chociaż trochę znać ten japoński biegle, dlatego oni powiedzieli, że jak nie znasz japońskiego, no to wypadnie, ale jak znasz japoński, no to śmiało. Nigdy nie było czegoś takiego, że o Jezus, obcokrajowiec, nie? A jeśli chodzi o podwyższenie tych taryf, cen, jakikolwiek, ludzie, no naprawdę Japonia i tak już jest mega tania, a to, co ja tu robię, to jest po prostu już tylko wyciskanie portfela, więc naprawdę dajcie se siana i pff, przyjeżdżajcie. <laughs> Przyjeżdżajcie, daj ziobu. Dobra, dosłownie wykorzystałem ostatnią szansę na nagrywanie shota. Tam, gdzie jest ta wysepka, to już mnie zaczęło zalewać, a tu miejsce, gdzie stała kamera, to już było pod wodą. No, więc dzisiaj bardzo malowniczy odcinek, ale to nie koniec Hiroshimy, moi kochani. Absolutnie nie. Ja to dopiero zacząłem dzień. Chyba. No, wybrałem absolutnie idealny moment, bo po pierwsze tu już woda praktycznie zalała połowę zatoki, a druga rzecz, już się tam ludzi e, nagromadziło, nie? Więc mówię wam, ktoś czuwał, ktoś czuwał, że ja tu muszę przyjechać właśnie rano, w tym momencie.
To jest, <laughs> to jest, to było napisane na kartach historii. I to tylko potwierdza moją zasadę. Jak myślisz jak wszyscy, to jesteś jak wszyscy. Ja przyszedłem, nie było nikogo, zrobiłem sobie rano zdjęcie, wracam w momencie, kiedy cała fala turystów idzie. To, że nie ma overturizmu, to tak bardzo powiedziałem, wiesz, wiecie, obszernie. Natomiast jak myślisz jak wszyscy, tak jak mówię, to jesteś jak wszyscy. Pozdro. A my nie jesteśmy N P C-tami żadnymi, tylko my jesteśmy, wiecie, królowie życia i śmierci. Oczywiście jak już wychodziłem, jako że jestem najpotężniejszym gaijinem z tłumu, naprawdę podbiegły do mnie Japonki. Interview, interview, interview. Mówię, dobra, let's go.
ああ、いいね。
O, hi.
かっけえ。
Sugoi.
すごい。
Um.
お
Thank you, thank you. えーっと、In Japan, people often feel awkward when this is seen.
録音してよ。これこうやって 撮っただけがいい。
And it's in your common how about in your country?
Uh, yes, it also can be awkward. Oh, nice mic.
いやいや。
これじゃない。
A or B?
まるまるまるおえおえおえお、大丈夫、大丈夫。
Okay. 大丈夫、大丈夫。
Thank you, thank you.
A, A or B?
Oh.
Oh, oh.
Nice.
涼しい。
A or B?
Uh, hey.
A, okay.
Hey.
いや
Thank
Okay.
ー。
you. Thank you. えー、これ。
Oh.
Oh.
あ。
Hang out uh, they you have なんていうのこれ。プラン、プラン、プラン、プランスうん。
Mm-hmm. Okay.
オッケー。
オッケー。
Oh.
あ、no, no. まだ違う 違う。
これな。No, no, no.
あ、いえ。
No. A or B?
Hey.
A, okay.
えー、えい。
Thank you. Thank you.
え、ラスト
ラスト
あ、これ
ラスト。Last question.
ラスト、okay.
Last, last, last.
ラ
When you are think of sports, what sports come to mind?
Uh, okay.
Okay?
Uh, is the question or another uh, table?
Ah, no, no, no.
No. Ah, I have to answer. Uh, football.
Football?
Soccer.
Oh, nice,
Soccer.
Soccer! Oh,
nice.
Soccer.
I play soccer.
俺はストラ
Oh, nice.
Yeah.
イカーだ。
かっこいい。
やった。
Thank you.
Thank you.
Thank you!
ありがとうございます。
ありがとうございます。
Thank you.
Yeah.
Okay.
Yeah.
No jak widzicie, zostałem absolutnie napadnięty przez grupę dziewcząt. Pilnujcie się Gaijini, pilnujcie się Gaijini na obczyźnie, bo nigdy nie wiesz, z której strony możecie zostać zaatakowani. Jakoś to przeżyłem. Uff, ledwo ataku paniki nie dostałem, ale damy radę. Ja już wiem, jak się czuje kobieta wybiegająca o godzinie dwudziestej drugiej na jogging. Dokładnie tak samo się poczułem. No więc miło dziewczyny, zdajcie to na szóstkę. Myślę, że jak takiego potężnego youtubera nagrałyście, to z automatu powinnyście zdać na celująco.
Ogólnie jeszcze dobry trik. E, tutaj sprzedają dosłownie zamrożone te picia. Nie wiem, czy to się ma odmrozić, czy ja mam takie po prostu se rozkruszyć. Włożę sobie do plecaka i potem sobie to będę pić z salmonellą i ze wszystkim, co, co sobie siedzi w tych zamrożonych rzeczach. Bardzo się cieszę z tego powodu. Nie no, oczywiście żarcik. Imagine drinking this at two A M lol. Jestem absolutnie gotowy na mój dzienny salmonella dose. Salmonella maxing. Here we come. Tutaj mały chłopiec Gaijin, a ja właśnie stoję idealnie w miejscu, gdzie sześćset metrów nade mną wybuchł Little Boy, prezent od Amerykanów. I to wyglądało w ten sposób. No ale patrzcie, okolica jakby niedraśnięta. No ale czyżby? No, bo tu obok już to tak pięknie nie wygląda. Znaczy no, <laughs> o dziwo to wygląda pięknie, ale wiecie, o co mi chodzi. No i jesteśmy w miejscu, gdzie Amerykanie się popisali. A cegły leżą jeszcze niepozbierane. Chyba i nikt ich już nie pozbiera. No, ma aurę to miejsce, nie powiem, że nie. To ma na myśli szanowny prezydent Donald, mówiąc Make America Great Again. No ale przecież spoko, no bo yy, ma śmieszne docinki i jest żółty na mordzie, spoko. Tak, tutaj właśnie polityczny gaijin, musicie go słuchać. Słuchajcie youtuberów, słuchajcie influencerów. Wyjdzie wam to na dobre, na pewno życie jest wtedy piękniejsze. Nie musicie się zastanawiać, macie informacje podane na trzeźwo. No, no przecież co ja tam wiem o Japonii tam. Co, ja jestem skośnooki? Ile razy byłem w Japonii? Drugi raz jestem? Ja pidi, gościu, gość, co ty gadasz w ogóle, nie? Weź ty włącz już tą kamerę i przestań się kompromitować, nie? Czy coś. No, taki ze mnie Ślązak, bo z Częstochowy jestem, nie? No, to coś ten deseń. Dlatego nie weryfikujcie żadnych informacji, które wam podaję, nie myślcie po swojemu. Świat będzie wtedy o wiele lepszy. Jest super. Usiadłem sobie w cieniu, jak czekam, aż mi się odmrozi mój elektrolit, bo ja tu do Hiroshimy przyjechałem na jeden dzień. Postanowiłem, że zaszaleję i sobie zarezerwuję hotel pod tytułem hotel kapsułowy, tak? Wczoraj miałem takie, wiecie, jak przyjechałem praktycznie mega późno na noc, byłem tak padnięty już po tej Osace i miałem takie, dobra, idę jeszcze do tego hotelu, gdzie po prostu jest kapsułowe leżenie w klaustrofobicznej e, przestrzeni jeszcze, wiecie, idiotyczny pomysł, brawo Gaijin, e, oby tak dalej, niech e, takie przygody się nie kończą, więcej kontentu będzie, nie? Przyjeżdżam do Hiroshimy, pierwsze co? Okazało się, że jest akurat po jakimś ogromnym meczu baseballa. No to wiecie, ja już ogarni- ogarniam baseball jak e, żaden inny sport, no to sobie pomyślałem, aha, to jeszcze jak fani się zlecą do tego hotelu, gdzie wszyscy śpią po prostu uciśnięci, to jestem cooked. Moje morale na ten późny wieczór to były zerowe. Już mówię, no i najbardziej idiotyczny pomysł świata, nie? I właśnie to jest potęga marudzenia. Antagonistyczną burzą mózgu. Mówiąc sobie wszystko co złe, przyciągam najlepsze. No i objawiam się na hotel kapsułowy. To jest jakaś franczyza ogólnie, ale ludzie, No, pokażę wam, co tam było.
Poland jest accepted, najpopularniejszy klient prawie. No tutaj można zostawić sobie swoje większe bagaże. Normalnie odbierasz kluczyk, zaplątujesz swoją walizeczkę. No i powinna być safe. I wchodzisz do sypialni, czy tam wielu sypialni. I tak to wygląda. Każdy ma swoją półkę w szafie przydzieloną z numerkiem. No i w tej półce normalnie masz materac swój. Wszystko jest świetnie opisane jak dla ułomnego, więc twoim jedynym zadaniem, gdzie musisz tak naprawdę pomyśleć, to znaleźć numer. Reszta działa idealnie, jak widać tu parę osób już jest. Na plus zapach. Uważam, że to było tak świetnie klimatyzowane pomieszczenie i co chwilę tutaj pryskało jakimś odświeżaczem. No nie, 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 nie czuć było, że tu w ogóle ktoś mieszka. No i to jest właśnie moja kanciapa, tylko że już jak się wypakowałem, potem pokażę przed wypakowaniem. Safe normalnie w każdym z pokojów, elegancko. A to jest część wspólna, czyli łazienka. No i tu jak jesteś kobietą, to możesz sobie iść do kobiecego. Mężczyźni nie mają męskich, mają wspólne. Yy, tak. I tu typowy japoński prysznic, czyli cały zbudowany z plastiku. Nie wiem, jak tu jest czad odprowadzany, ale jakbym się zaczął dusić, to proszę mnie stąd wyciągnąć. I to ja, dzień dobry, w szlafroczku, który oczywiście był już dograny i dołączony do całego zestawu śpiącego tutaj. Więc no ty nie musisz nic mieć, nawet ciuchów, ręczników, nic, to jest... Wchodzisz z plecakiem, śpisz tutaj i jest wszystko git, a tak wygląda moja kanciapa, niestety, ale musiałem spać tam nago, bo było tak gorąco. Znaczy, no miałem gacie spokojnie. No i potem musiałem odsunąć tą firankę, więc jakby i tak nie było widać. Na szczęście nie było dużo ludzi, ale w środku no klimatycznie, w środku klimatyzacja leżała. No a tak to typowy tutaj zestaw, no. Telefon można było sobie podłączyć, światełko regulować. Jest wszystko na plus. Jak się nie boisz wąskich pomieszczeń, to uważam, że idealna sprawa.
I teraz hit. To wszystko, absolutnie to wszystko za dziewięćdziesiąt siedem złotych za dobę. Ja rozumiem, że miałem farta, bo nie było w ogóle ludzi tak naprawdę i gdyby tam było, nie wiem, full po prostu capacity i wszyscy by się wrąbali, no to nie byłoby tak przyjemnie. Ja mam porównanie do tego, że ostatnio spałem we Wrocławiu i zapłaciłem sto trzydzieści złotych za noc. W pokoju, gdzie waliło starą szmatą, wszystko waliło po prostu połączoną meblościanką ze zgniłą białą farbą. I jeszcze okno się otwierało na pokój drugiego gościa, bo się okazało, że ten, to mieszkanie to jest podzielone na pokoje, więc ja i tak spałem z wieloma ludźmi. No i jest różnica chyba, nie? To, co mi się też tu podoba w Hiroshimie, to taki Kurczę, klimat, nie to, że europejski, nie? Broń Boże, nie? Ale że to, to jest już ewidentnie inny styl miasta niż pozostałe miejsca, gdzie byłem. Owszem, jest tu jakaś tam kolej, ale tu normalnie jeżdżą tramwaje. I to działa jak w Anglii, że cykasz sobie oysterkę na sam koniec yy, przy panu konduktorze, tam zawsze jeżdżą we dwóch, kierowca, jeden konduktor, więc on pilnuje, on pilnuje, żebyś nie wyskoczył na gaijina, nie płacąc swojej taryfy. Oj, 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 buongiorno. Oj, przepraszam, przepraszam, przecież my nie jesteśmy we Włoszech, a może jesteśmy. I tak się składa, że tu w Hiroshimie jest bardzo e, ciekawa rzecz i w sumie to chciałem wam ją pokazać. Tak, moi drodzy. Automat do pizzy. Zobaczymy, jak to działa. Pierwsze, wybierz pizzę. Bierzemy normalną margaritę. Bo niestety nie wiem, co tu jest napisane. To weźmiemy. No dawaj, wcinaj. I trzysta golda. Hop. Ona się tu podgrzewa. Gaijin, bądź e, cierpliwy. Ciekawe, to przyjdzie w pudełku od razu, czy nie? O, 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 coś tu brzmi. Pokazuje, że w środku jest sto pięć stopni. I wzrasta, więc to się chyba nagrzewa na poważnie. Zobaczymy, co to za kizo pizza nam wyskoczy. Będzie lepsza czy gorsza od Giuseppe? sto sekund. Instrukcja, jak złożyć pudło. Myślę, że tym aż tak się przejmować nie będziemy chyba, co? Live cam. Chyba. No tak sobie bulgocze dosyć, dosyć żywo. O, schodzi, jedzie już. O, o kurde. To jest pizza. Ale jaja. Dobra, weźmiemy ją sobie, złożymy i pójdziemy ją gdzieś zjeść. Widzicie, ser troszkę śmiesznie wygląda, ale ciacho. Powiem wam, że ciasto wygląda nie najgorzej. No nic, spróbujemy. Zdrówko. Mm. Pomidory. Raczej z tej, z tej dobrej jakości. Nie jest to Tortex, żaden polany. E, ciasto, no nie wiem, czy jest takie jakieś genialne, ale jest dosyć chrupkie. Może dlatego, że jest szybko podgrzane. Mm. No i ten ser, powiem wam, to jest bardzo podobna pizza do takiej normalnej pizzy, nie? Myślę, że nie jeden lokal byłby w stanie zaserwować pizzę podobnej jakości. Mm. No jest tu oliwa, nie? Czuć tu normalnie oliwę. Normalna pizza, nie? Jak tak teraz gryzę więcej i ją jem, powiem wam, że zarąbista jest jakość tej pizzy. Aż nie czuć, że jest mrożona, nie? Ktoś naprawdę się chyba postarał. Jak to zrobił i zamroził. Nie wygląda to może aż apetycznie, ale podpiszę się całym sobą, że we Włoszech jadłem gorsze. Patrzcie, jakim mają fajny słup z Slamdanka. Jednak fajna ta Hiroshima. Kolejnym przystankiem do mojej kulinarnej podróży, jakkolwiek to można w ogóle nazwać, bo ja to tylko przychodzę i wpieprzam, to są rameny. No a tu się składa, że w Hiroshimie mają swój ramen.
E, Onomichi style ramen, tak się nazywa. I on jest właśnie tym takim e, shoyu wylewem, ja to nazywam <laughs> tak, tylko że z dodatkiem niboshi. A przez co oprócz tego kurczaka i sosu sojowego jeszcze możemy tam gdzieś jakieś rybne umami sobie poczuć. No i no grzechem by było, będąc w Hiroshimie, nie spróbować tego specyfiku. No i znalazłem knajpę, która serwuje taki właśnie ramen. Bogato, z dymką. Też poprosiłem trochę więcej tej dymki, bo bałem się, że w ogóle jej nie będzie, a jak wiemy, bardzo łatwo zlepione jelito w Japonii, więc troszkę błonnika nam się przyda. Niemniej jednak no, po tym ramenie jakby tylko bardziej potwierdziłem moją e, niemiłość, niezamiłowanie do tego typu zup, czyli że takich chudych, które są klarowne, bo jest dobre. Dla mnie, dla mnie to był bardzo dobry ramen. Nie czułem nic na kluskach, mimo tego, że siorbałem jak głupi i coś tam próbowałem wyczuć, to no te kluski to taki bardziej zapchaj dziura ziemniakowy, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Oczywiście to nie były ziemniaki, ale po prostu takie mam porównanie. Natomiast sam bulion, no ja pod koniec zawsze dopijam sobie bulion, tak? Ten, który zostaje. Można było tam wyczuć tą morską nutę, natomiast no nie jest to moja gra warta świeczki, no ale spróbowałem, już wiem, jestem mądrzejszy o ten plus jeden ramen. Natomiast w Hiroshimie też mają swoje okonomiyaki. Jadłem również w Osace okonomiyaki, ale to nie jest to samo, żebyście sobie nie myśleli, że to jest jedno i to samo, to są dwa obozy. Nazwa ta sama, ale wykonanie totalnie inne. W Osace mieszają wszystko razem i potem ten plecak oblewają sosami. To wygląda w ten sposób. Smaczne, ale bardzo zapycha. Kurde, jak to wypełnia, ojej. No, a ja idę spróbować tutaj w Hiroshimie i wersję okonomiyaki, czyli jakby każdą warstwę osobno przysmażają, dodają. No i nie wiem, no może czy ja będę po stronie hiroshimowej tutaj, czy może moich śluńskich kolegów z kraju kwitnącej wiśni. Kto wie, zobaczymy. Jeszcze coś tam mam w otchłaniach mojego żołądka, jakiś odchyłek, który może się w każdej chwili skończyć potężnym skrętem żołądka. Jeszcze gdzieś tam jest pusty, ale damy radę. Myślę, że damy radę. Oj, oj, oj. Raindrop, drop top. Pod parasolem pije kole. Broni się, kurczę, przed farmazonem. Jakby to zaśpiewał Kaz Bałagane, a dzisiaj to śpiewa Young Gaijin. Dobra, jestem po mojej kolacji. Gdzie to jest? Okonomimura. Dobrze czytam. Dobrze czytam. <laughs> Okonomimura to jest zlepek tych wszystkich restauracji z okonomiyaki. Przyszedłem do miejsca, gdzie oni w ogóle nie używali tłuszczu zwierzęcego ani soli, więc spoko opcja. Zamiast tego używali umamicznej bomby pod tytułem piasek z suszonej ryby i, i co tam jeszcze? Aha, i suszone wodorosty. No to tak fajnie wyglądało, jakby taka mgiełka była na tych okonomijakach. Okonomijakach, nie wiem jak to nazwać. Tak czy siak, experience świetny, bo to prowadziła taka pani, bardzo miła, bardzo otwarta, sama w ogóle z tłumacza korzystała, więc pogadałem sobie z nią przez tłumacza. No świetna, naprawdę. Jeszcze mówiła, że, uwaga, potwierdza się mój y, overtourism statement, zmniejszyła się ilość turystów. Ale też się trochę nabrzdąkoliłem, bo jak tam nasiedziałem się z nią, to wypiłem dwa razy highbalry i raz y, biry, więc y, imagine my state right now.
Mówiła, że niewielu gaijinów dokończa żarcie. I ja tu muszę się przyznać, jeśli chodzi o ramen na przykład, jak jadłem obok z Japończykami, to nie było jeszcze tak, naprawdę przysięgam, nie było jeszcze tak, że Japończyk koło mnie dojadł ramen. Jak jest ta, ta końcówka zupy, oni tego nie dopijają, nie? Zostawiają to w pizdu i idą. Ja wszystko dojadam. Ty, w ogóle ja idę pod dachem, a ja z parasolką łażę jak debil. O, no, chyba powinieneś wytrzeźwieć, Gaijin. Czuję się pochwalony, że ja wszystko dojadłem. Jak dzielny mały chłopczyk. No i tak powinniście do mnie mówić. Wy wszystkie po prostu durne jędzy, co mnie wyzywacie. Tylko mówić, ale ze mnie grzeczny gaijin i mnie głaskać po głowie. To jest jedyna opcja. Koniec końców wypad do Hiroshimy uważam za mega udany. W ogóle nie sądziłem, że to miasto jest... Że to w tym mieście jest taki klimat. Ale naprawdę czuć, że to jest troszkę bardziej odstające miasto od tego, co do tej pory widziałem i co się widzi w social mediach. Czuć ducha, czuć ducha tego miasta, nie? Więc Hiroshima na plus, naprawdę. Jak macie jechać do Japonii, dajcie sobie te trzy cztery godziny na Shinkansen i jedźcie w pizdu do Hiroshimy, naprawdę. Natomiast jest jedna wada, jednak się coś sprawdziło, bo dostałem inne menu i wydaje mi się, że w tej okonomimurze przychodzi właśnie taki najbielszy białas z białasów, jak ja, no to dostają już menu przygotowane. Jak sprawdzałem ceny, to, to chyba lokalci tak nie płacą jak ja, ale ja jak nie zapłaciłem dużo, bo tam, nie wiem, za ten placek plus trzy albo cztery piwa, już nie pamiętam, chyba stówę. Warszawiacy powiedzą, co to dla mnie, co to dla mnie, człowieku? Stuwa za wyjście na miasto i zjedzenie czegoś, chłopie. My to tyle za kebaba płacimy i to najmniejszego. Jeszcze inny by warszawiak powiedział, że za sto złotych wydane to mu się nie opłaca z domu wychodzić, nie? Wada Hiroshimy. Ani w żadnym automacie, ani w żadnym Lawsonie czy innym seven eleven nie ma plazmy. Gaijin bez plazmy to kuźwa jak, jak Podlasian bez dziury na ścianie, nie? Rozumiecie? Nie ma. Mam nadzieję, że w moim następnym przystanku to się będzie roić od plazmy i będę pływać w tej plazmie. A tu w żyłach będzie plazma. Siema.